Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym odcinku z Graveyard Keepera. Dzisiaj wyjątkowo, tak jak zapowiadałem, będą odcinki około jeden tygodniowo, powiedzmy. Zobaczymy, ile z tego w ogóle <laughs> mi się uda ogarnąć, bo no cóż, zauważyłem, że no jednak najlepsze wyświetlenia są pod Prisonem, ale no myślę, że Graveyard Keeper będzie na tyle też ciekawy, że może tam chociaż połowa z was będzie chciała obejrzeć. Także kontynuujemy dalej naszą serię. Będą odcinki raz w tygodniu z Graveyarda, a z Prisona zobaczymy, jak będzie, bo nie mam 100% pewności z takiego względu, że no to różnie u mnie bywa i zazwyczaj wychodzi tak, że i tak, i tak ze wszystkiego będzie po jednym odcinku tygodniowo, więc w sumie nic się za bardzo nie zmieni. Więc cóż my mamy dzisiaj do zrobienia? A potrzebowalibyśmy warsztat alchemiczny, ten podstawowy. Młyn alchemiczny by się przydał, ale do tego to jeszcze troszeczkę. Warsztat kościelny to mamy. Mieszarkę ręczną byśmy mogli zrobić i tak dalej, i tak dalej. Cóż jeszcze można zrobić? <laughs> Pomyśleć nad rozbudową tutaj naszego cmentarza, żeby jakoś wyglądał. Ja nie pamiętam do końca, co tutaj miało być zrobione. Tu mamy jakieś rzeczy do zrobienia, więc nie jest źle. Tu mamy świeże ciałko do spreparowania. Tu mamy jabłka. To tym się potem zajmiemy. Mamy te kolby całe. Z zadań. Popatrzmy, co my mamy w zadaniach. Zdobądź butelkę wina, otwórz portal, duchowy laser, pytaj go o atak wampirów, zdobądź nieco kwasu, by przeczytać drugą część pamiętnika. Zdobądź narzędzia naprawcze, by przeczytać drugą część pamiętnika. Okej. Zbierz w lochu kubeł z krwią i 5 krwawych gwoździ. Aha, czyli my musimy zrobić sobie po prostu zbroję, z tego co kojarzę. Chyba tak, chyba miała być zbroja i miecz, ale nie jestem pewien. Tak więc miecz tutaj mamy na pewno do zrobienia, a zbroję się chyba robiło tutaj, z tego co pamiętam. Tak, potrzebujemy 4 skóry. Czy my będziemy mieć tyle skóry u siebie? Zaraz sprawdzimy. Ile my mamy skóry? 3. Ale przyszło nam nowe ciałko, więc powinno być tego troszeczkę więcej. Teraz sprawdźmy, co ja jeszcze potrzebuję do warsztatu. Nie, do warsztatu chemicznego, alchemicznego. 6 desek, 3 zaawansowane części żelazne, czy tam metalowe, nie pamiętam jak one się nazywały. I mamy, ale nie mamy części tych, znaczy nie mamy desek, więc robimy 6 desek. Energii nam jeszcze starczy na spokojnie. Linę konopną by się przydało ogarnąć, ale to u Diga chyba możemy załatwić z tego co kojarzę.
Co my jeszcze mieliśmy zrobić? Aha, spreparować tam to ciałko. Więc pójdźmy i je rozłóżmy na czynniki pierwsze. Najważniejsze tutaj jest oczywiście skóra, bo potrzebujemy do zbroi. W ogóle nosić zbroję z skóry z czyjegoś człowieka. <laughs> Znaczy z czyjegoś człowieka, z jakiegoś człowieka. No tak wam powiem, że trochę, trochę straszna jest ta wizja. Ale no czasami tak <laughs> trzeba zrobić. Może mózgu, serca i tak dalej nie będziemy robić, bo to chyba i tak dużo nam zajmuje miejsca, a nie mamy na razie i tak co z tym robić. Mózg, serce i czaszkę zostawimy? Czaszkę weźmy. Też się może przyda potem. Nie wiem do czego, ale może się przyda. Aha, nie mam miejsca. No dobra, no to zaraz się to ogarnie. Ale póki co wybudujmy warsztat alchemiczny. No właśnie. Gdzie my możemy go postawić? Ja bym go postawił... Momencik. Tutaj? Da radę? Nie, nie da tutaj rady. Warsztat alchemiczny. Może tutaj? Tak po środku? Czy albo tutaj? Bo będą dwa, więc możemy postawić jeden tutaj, a drugi gdzieś tam potem obok. No, myślę, że to jest odpowiednie miejsce dla niego. Bo będzie drugi taki, który wykorzystuje trzy składniki, więc myślę, że to jest akurat dobre miejsce do wybudowania tego warsztatu. Dobra, i teraz mamy tak, przyprawy. Przyprawy są potrzebne do naszego... Ojej, jak on ma? Do kupca. Więc to będzie potem nam przydatne, potrzebne. Potrzebujemy jeszcze mieszarkę alchemiczną, czyli 4, 6, 8, ok. O, mamy jabłka. Super. Tylko nie pamiętam, komu jabłka mieliśmy dać. Ale chyba osłu, z tego co pamiętam. Oślątko nasze potrzebowało jakiś jabłek. Tu do skrzynki i tak, mamy jabłka. Więc mamy odhaczone jedno zadanie. Nie wiem, skąd wziąć książkę kucharską, ale to mam nadzieję, że zaraz ogarniemy skąd. A więc tak, to mogę odłożyć, to mogę odłożyć, to mogę tu odłożyć, to też. Resztę powiedzmy, że jakichś takich składników tutaj, to tutaj. Mięso możemy tutaj też dać. To może nie. Tu marchewki nam już wyrosły? Nie, jeszcze nam nie wyrosły. Aha, tylko że ja tutaj nie mam pieńka postawionego. Czyli potrzebujemy sporo drewna, metalu i czegoś jeszcze. A ja nie mam pociętego drewna. Och, well. Dobra, ale chyba powinno nam... Aha, nie wziąłem ze sobą skóry. Dobra, to momencik. Dobra, mamy skórę, możemy robić pancerz.
Ale no mi energia na to zlatuje, masakra. A co ja potrzebuję na miecz? Na miecz potrzebuję jedną sztabkę, 4 zaawansowane i 2 sznurki. Zobaczymy, czy da radę w ogóle sznurki ogarnąć. On mi tutaj spadł, czy... Nie, on do środka już wpada, okej. Nie? To nie wiem, co to było, bo była wiadomość, a nie dostałem nic. Może, że po prostu odebrał jabłka? Nie wiem. Dziwne to wszystko. Pójdźmy do Diga i sprawdźmy, czy jest u niego dostępny, za ile jest dostępny sznur konopny. Bo potrzebujemy go 2 sztuki, więc no trochę jest tego potrzebne. A mam nadzieję, że nie zbankrutuję na tym. Witaj, Dig. Handluj. Nie, to jest taniuśkie, więc możemy sobie kupić. Tak, kup. Dobra. I teraz możemy wracać na chatę. A tutaj jest. A, no właśnie, i on zawsze się znika za tą stodołą. Czy ta babka też? Nie, ta babka nie zniknęła. Czyli odebrał po prostu kontrabandę. Okej. Chyba tak to się nazywa, kontrabanda? Przemyt? Nie wiem. No coś takiego. I trzeba pomału ogarniać chyba sprawy związane z zombiakami. Chociaż do tego potrzebujemy chyba jeszcze bardziej zaawansowanej technologii, więc no nie wiem, no zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Tak, bo my potrzebujemy płyny balsamiarskie. Mhm. Nie wiem, skąd my mamy w ogóle dostępny warsztat kościelny, skoro on już jest tak jakby u nas dostępny, więc nie wiem, o co tam chodzi. Łagodny rzeźnik, to bym chyba mógł odblokować, bo wtedy nie będziemy mieć błędów chirurgicznych, a to by się przydało i to bardzo. Czy chirurgia? Aha, to tylko przy częściach miękkich i twardych. A przy ważnych częściach, no to już mamy większy problem, ale z tym to akurat nie jest źle, bo i tak, i tak my to będziemy potem praktycznie olewać, bo nie będziemy potrzebowali tego. Co ja bym chciał jeszcze odblokować? Ceny wiary może? Ktoś mi pisał, co powinienem odblokowywać najpierw, ale ceny wiary to chyba bez sensu odblokowywać, jeżeli nie mamy możliwości pisarstwa. Tak mi się wydaje. Kurczę, jest sporo rzeczy, które bym chciał zrobić, a których nie mogę <laughs> zrobić, bo nie mam na tyle pieniędzy, albo nie mogę się zdecydować na to. Pszczelarstwo, owady, udomowione pszczółki, przyjaciel pszczół. Mhm.
Czy tutaj coś? Tu chyba nic na razie nie mamy. Tu mamy rębacza. O, rębacza byśmy mogli ogarnąć. Zombie górnictwo, wypalanie. Kurczę, dużo tu rzeczy. Te belki najbardziej mnie interesują, ale na nie jeszcze potrzebujemy 150 czerwonych punkciszków. Także byśmy musieli trochę porobić jeszcze. Nie to chciałem. Potrzebujemy teraz 4 złożonych tych elementów. Części. Czyli tyle. Oj, nie starczy nam chyba energii na wykucie wszystkiego. Chociaż może? Ej, halo, co jest? Dobra, jest. Nie podniosło nam po prostu. No, nie starczy mi. Nie, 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 nie. Nie ma takiej opcji. Kurde, mało zabrakło. Dobra, to idziemy spać. I widzimy się rano. To dokończmy to i możemy chyba pomału iść do katakumb. Takie mam wrażenie. Usuń i wyposaż. O, dobra. A to będziemy mogli potem sprzedać, to też tu wsać. A co jeszcze potrzebowaliśmy? Potrzebowaliśmy gwoździe. Nie, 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 nie. Czyli tak, potrzebujemy gwoździe, proste części. Teraz jeszcze trochę desek, ale właśnie, nie mam desek, więc trzeba ściąć drewno. A nie mam jeszcze tej technologii. To weźmy, odblokujmy sobie od razu rębacze, już trudno. Ale kurczę, to 20 dolarów, znaczy 20 tych niebieskich punktów kosztuje. A są na pewno ważniejsze rzeczy niż to. Dobra, muszę to przemyśleć. Dobra, mamy kilka desek, ale nie mogę <laughs> więcej zrobić, bo nie mam energii, więc pójdziemy po prostu zrobić sobie mszę i potem zajmiemy się resztą. No i jest. I 4 mam rozumieć? No oczywiście, że 4. Dobra, to wiarę idziemy skitrać. Nie wiem, czy mam coś wiary odłożone w ogóle? Nie, nie mam. Mam już wszystkie deski, które nam są potrzebne, więc idziemy zrobić tam mieszarkę alchemiczną, z tego co dobrze pamiętam, tak to się nazywało, żeby móc pobawić się troszeczkę alchemią, ale nie wiem dokładnie, co ta mieszarka robiła, znaczy mniej więcej wiem, tylko nie pamiętam, co po prostu wytwarzała, bo to wytwarza proszek, to wytwarza ekstrakt, czy jakoś tak, a jest jeszcze jakaś... Kurczę, nie pamiętam. Dobra, mniejsza, zaraz zobaczymy. Gdzie ja to mogę postawić?
Tu by wyglądała dobrze, ale czy aby na pewno? Chyba aby na pewno. Jeps, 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 jeps. I co my tu możemy zrobić? My możemy tylko z tłuszczu wykonaj. I to jest... Aha, to są roztwory. Okej. Z skrzydła nietoperza chyba był roztwór chaosu, z tego co kojarzę. Tak, roztwór chaosu, dobrze pamiętam. A my potrzebujemy ekstraktu życia? O matko, nie pamiętam, z czego to się robiło. Momencik. Health Solution robi się z marchewek, czkawkowej trawy i z sałaty. Nie mamy tutaj czkawkowej trawy, naprawdę? No nic. To idziemy chyba po czkawkową trawę <laughs> właśnie, bo chyba gdzieś ją tam mam. Jak nie, to weźmiemy marchewki albo jakąś sałatę. Już trudno. To mi tak mało nam zostało, więc i tak nie starczy nam na nic więcej. I mam czkawkową trawę. Więc możemy ją wykorzystać, bo ona i tak nam na nic się nie przyda w sumie. Nie z skrzydła nietoperza, tylko ja chcę... A czemu ja nie mogę z czkawkowej trawy? Halo? Ej, powinienem móc, a nie mogę. Hand mixer, hiccup grass. Ej, czemu ja tego nie mogę? Czy to wymaga ode mnie po prostu nauczenia się? Prawdopodobnie tak. Aj, no i wszystko jasne. No, to teraz już pamiętam. I możemy zrobić przyprawę. I przyprawa była potrzebna do kupca, dobrze pamiętam? Kupiec, kupiec, kupiec. Gdzie on jest? Gdzieś u góry musi być. Tu jest. Na swoją klątwę. A po co w takim razie była przyprawa? Niestety nie zrobimy nic z tego. Co bym chciał, możemy co najwyżej na zombiaki sobie porobić. Ale tak to nie jestem w stanie póki co nic zrobić z tego, co chciałem. Więc na razie musimy sobie po prostu to odpuścić. Kurczę, nie mam miejsca. Przydałoby się tutaj postawić jakieś coś, ale to potem. Nie mam tego, szybkiej podróży do... Nie do Hogaty, jest do Klotyldy, o. A za ile sprzedasz kwas? Za 5 srebra. Ajajaj. No ale chyba nie mam innego wyjścia.
No, muszę to kupić. Niestety. Jeżeli chcę dalej posunąć tą fabułę, no to niestety trzeba. Dobra. Idziemy sobie do katakumb, żeby tam zebrać te gwoździe i kubły z krwią. Bo myślę, że jesteśmy już gotowi na to i że damy radę. Tak więc komu w drogę, temu kopa. Więc i na pierwsze piętro. Dopiero. Jest cały czas na tym pierwszym piętrze nieszczęsnym. Gdzie my jeszcze nie byliśmy? Tu już chyba byliśmy, bo widzę, że tutaj nikogo nie ma. Tu u góry chyba jeszcze czekają na nas przeciwnicy, z tego co pamiętam. Tak. O ty, chamie. I na dwa hity też tylko schodzą. Więc jest już o niebo lepiej. O, myślałem, że już są gwoździe te zakrwawione. Ale niestety nie ma. Ale mamy na przykład nasionka cebuli. Dobra, tu już nic więcej nie ogarniemy. Więc chyba możemy iść już na dół. Dobrze myślę? Proszę, powiedz, że tak. Tak, możemy iść w końcu. Uff, ile ja czekałem na ten moment. Może uda nam się jeszcze to piętro też przejść? Zobaczymy. Ale tutaj biblioteka. Otwórz. No to jest zwykła półka na książki. Ja tutaj nic nie dostanę? Myślę, że jakaś książka będzie, na przykład książka kucharska by mogła być. A niestety nie ma. Jestem ciutkę zawiedziony. Ciutkę bardzo. Ło, ale żeś się skitrał. Ale dobra, mamy cię jeszcze na spokojnie. Nie dostajemy teraz tyle obrażeń, co dostawaliśmy, więc jest zarąbiście. Ale musimy iść po ten. Wyczyścić jeszcze tutaj na dole. I będziemy mogli chyba na trzecie piętro iść, tak mi się wydaje. A im głębiej, tym będzie ciężej, wam powiem, bo pojawiają się nowi przeciwnicy i z nimi już jest ciężko walczyć, wam powiem. Nawet bardzo ciężko. Tak więc bez tej lepszej zbroi i lepszego miecza, nawet tego najlepszego bym powiedział. A czy ty możesz? Jezu, system walki tutaj jest jakiś upośledzony totalnie. O, mamy miksturę leczniczą, ale nie chcę jej zużywać, bo po co? Zaraz i tak idziemy sobie do tego. Do domciu się wyspać, więc nie ma sensu, żeby marnować energię, znaczy marnować tak cenną potkę. O, właśnie.
O matko, a czemu z nich wypada proszek? Od kiedy to z nich zawsze wypadł ten proszek? Bo mi się kojarzy, że chyba z nich nie wypadał żaden proszek. Ale to dobrze, dobrze, to mniej będę zużywał materiałów. Dobra, musimy już wracać, bo mi się kończy energia i zaraz nam może jeszcze kupiec zwiać, więc lepiej brać nogi za pas. Tylko powiedz mi, że ja wziąłem... Jezus Maria, nie wziąłem tego. Nie ma to jak zmarnować tepnięcie się. Stój tu. Gdzie ja mogę zostawić tą przyprawę? Nie no, zwieje mi jak nic, no nie? Masz, przyniosłem ci ten lek. Klotylda mówiła, że pomoże. Niech no spróbuję, posypię nim te smażone koniki polne. Ależ pyszne, jeszcze smaczniejsze niż wcześniej. Strasznie ci dziękuję. Skąd wziąłeś ten cenny składnik? Sam go zrobiłem, potrzeba było tylko trochę alchemii i odrobinę chłopskiego rozumu. Ciekawe, ciekawe, to otwiera nowe możliwości. Ten smak może otworzyć wiele drzwi, może nawet bramy zamku. Wyglądasz mi na rozsądnego faceta, któremu mogę zaufać. Mam marzenie i cieszę się, że jesteś w nim po mojej stronie. Czas, byśmy sięgnęli po należną nam sprawiedliwość, znaczy po to, co się nam naprawdę należy. A aby do tego doszło, muszę zostać zarządcą królewskiej kuchni oraz oczywiście głównym testerem jedzenia. Zapewni mi to ogromną władzę, a w dodatku spróbuję całego tego pysznego jedzenia, które stać wyłącznie króla. A co to wszystko ma wspólnego ze mną? Pieniądze, zarobimy krocie, w takim razie do dzieła. Aby osiągnąć mój cel, musimy wygrać bitwę na dwóch frontach. Po pierwsze, musimy opanować targ z wysokiej jakości pożywieniem w mieście. Po drugie, musimy przekupić członków Rady Królewskiej. Muszę zorganizować obiad dla kilku członków Rady Królewskiej. I potrzebna mi będzie twoja pomoc. Musisz przygotować pyszne jedzenie dla 5 osób. Zrób jakieś przekąski, danie główne i deser, ale wszystko musi być najwyższej jakości. Czemu ja zupełnie nie znam się na tym całym gotowaniu? Nikomu innemu w mieście nie mogę zaufać. Stawka jest zbyt wysoka. Czemu sam ich nie przygotujesz? Co ty gadasz? Jestem smakorzem, a nie kucharzem. Nie martw się, dasz radę, a przyprawa, którą zrobiłeś, pozwoli uczynić ten obiad niezapomnianym. Czy mamy nowe zadanie? Czy już mogę? Tak, mogę się znowu tepnąć. Super. Dobra. My będziemy mogli tutaj chyba zrobić te obiady, czyli potrzebujemy jajek, potrzebujemy jajek, chleba lub krążków cebulowych albo naleśników.
Albo cebulowych tostów. Wydaje mi się, że jest więcej teraz rzeczy tutaj do ogarnięcia. Co to jest? Sernika na pewno nie było. Panna cotta? Pudding miodowy, pudding jagodowy, ciasto miodowe. Co? Takich rzeczy tutaj nie było wcześniej, nie żeby coś. Ocie, panie, słodziutki. No, nie było tego wcześniej. Dobra, idziemy się przespać. A dzisiaj przyszedł ten, żmij. Może jeszcze zdążymy te krwawe rzeczy pozabierać. Ciekawe, na którym to piętrze jest. Może być też ciężko z tym. Tu jest żmij, a my lecimy na trzecie piętro. Pójdźmy tędy, może tutaj będą. Kurczę, ja tu zaraz padnę, naprawdę. Co ja mogę wywalić? Kurczę, wszystko to jest przydatne. Gliniane miski mogę usunąć. O. Mamy te krwawe gwoździe. Czyli na czwartym piętrze już są. Dobrze wiedzieć. Ej, co jest? Halo. Jakaś siła nieczysta mnie odpychała. No a teraz no to już muszę koniecznie iść. Niestety. Ale mamy chociaż te gwoździe. Więc to już jest coś. Ciekawe, czy żmij jeszcze jest. Pewnie go już nie ma, już pewnie poszedł. A nawet nie wiem, czy tylko same gwoździe możemy mu oddać. Możemy. Wszystko będzie gotowe, wszyscy poznacie jego moc. Glejtu miejskiego potrzebuję. Królewskiej pieczęci, czyli kubeł z krwią. O kurde, 40 aż? Ajajaj, to może być cięższe troszeczkę do zrobienia. Ale właśnie, mamy glejt miejski, to już możemy wywalić, bo to i tak nam do niczego nie będzie potrzebne. Odłóżmy w końcu tę część rzeczy, bo jest lipa i to straszna. I pójdziemy sobie jeszcze właśnie do miasta. Zobaczymy, czy w ogóle da się teraz przejść, ale raczej wątpię. Pewnie tak jak wcześniej będzie, ale to nie będę zdradzał wam tej tajemnicy tajemnej. Po prostu zobaczycie na własne oczy, jak to wygląda. Czyli tak, ja bym odłożył... Nie no, już nie bawmy się w to, co ja bym odłożył, a czego nie. Więc po prostu wszystko poodkładajmy. Tylko glejt wezmę, bo potem jest problem, że ja nie mam miejsca. I pójdźmy właśnie do miasta. Zobaczymy, czy da się w ogóle tam przejść. Mam glejt miejski.
A jednak. Czyli się chyba nie da tam dostać. Nie żyjesz. Cudownie. Chyba zostałem rażony piorunem w drodze do miasta. To prastary i potężny gniew. Podskocz to tutaj, co? Zdaje się, że ktoś lub coś o wielkiej potędze nie chce cię w mieście. Sam nie wiem. Jeśli będziesz dalej próbował źle, może się to dla ciebie skończyć. Jedna gadająca czaszka wystarczy. Ale muszę się tam dostać. Poszukaj magicznych przedmiotów. Muszę wrócić do domu. Trochę ubodło mnie, że chcesz mnie zostawić. Powinieneś pogadać ze żmijem w katakumbach. Potraktuj to jako radę od przyjaciela. Będzie w stanie znaleźć dla ciebie te przedmioty, zręczny z niego łotrzyk. Znasz żmija? Ciągle ze sobą gaworzymy. Chowam się na stosie czaszek i po prostu rozmawiamy. Myśli, że jestem jego wewnętrznym głosem, przez co jest bardzo szczery. Zdradził ci coś ciekawego? Jako jego wewnętrzny głos uważam to pytanie za nie na miejscu. Dobra, pogadam ze żmijem, może będzie w stanie pomóc. Także mamy questa. Czy my mamy tutaj coś do zrobienia? Nie. Także idę się przespać. Obudź się. Nikt mi się tu nie pojawił? Nie. Dobrze. Tak więc dziękuję wam bardzo za dzisiaj, za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć.